Ostatnio pojawiły się informacje o utracie pracy przez Macieja Kurzajewskiego w radiowej Jedynce, gdzie od czerwca zeszłego roku prowadził audycję Cztery pory roku. Jednak to nie jedyna zmiana w karierze dziennikarza, gdyż również w telewizji zaszły pewne przetasowania. W programie Pytanie na śniadanie, gdzie para Kurzajewski, Cichopek od lat cieszyła się popularnością, doszło do zmiany na stanowisku szefa śniadaniówki. Cezary Jeksa przejął to stanowisko po Agnieszce Kurskiej, ale teraz również przyszło mu się pożegnać z tą funkcją, a szefostwo objęła Kinga Dobrzyńska. Nowa szefowa wyraziła chęć utrzymania popularności programu, jednak nie ujawniła konkretnych planów zmian. Z kolei informacje pochodzące z Faktu sugerują, że nad przyszłością Kasi i Maćka w programie mogą pojawić się czarne chmury. Para budzi mieszane uczucia wśród widzów, a ich życiowe wybory i kontrowersje są tematem licznych komentarzy w mediach społecznościowych. Związane z tym doniesienia korespondują z paparazzi, którzy uchwycili parę opuszczającą budynek TVP z torbami i owiniętą w koce. Choć na początku mieli nieco poważne miny, to po zauważeniu fotoreporterów szybko pojawiły się uśmiechy. Fotografie te wydają się współgrać z informacjami o zmianach w Pytaniu na śniadanie oraz z zaakcentowanym skupieniem Kurzajewskiego na pracy telewizyjnej. Warto zaznaczyć, że te doniesienia nie są oficjalnymi komunikatami, lecz informacjami pochodzącymi z różnych źródeł medialnych. Zbiegł się to w czasie z pojawieniem się zdjęć paparazzi, którzy przyłapali Kasię i Maćka, jak opuszczają chyłkiem gmach TVP. Z torbami i odziani w koce mieli chyba dość nietęgie miny, ale uśmiechy szybko zagościły na ich twarzach, gdy zobaczyli fotoreporterów. Dobra mina do złej gry. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.